Yo, siemaneczko, to jest z tej strony Gamer, a dzisiaj zagram sobie w grę pod tytułem Tornuktu. I ta gra ma ma polegać na tym, że jesteśmy takim dzieciakiem, który żyje ze swoją mamą. Jakiś dziwny potwór o nazwie Tornuktu przyjdzie do nas i będzie próbował nas, no wiecie co, wyeliminować. Late on winter polar night, you find yourself unable to sleep. Awoken with a strange uneasy feeling. With your mother fast asleep, you decide to move to the living room. With not much to do, you start reading an old book you found at the town bookstore earlier that day. Okej. Wszystko spoko. Okej. Okay. E, zamroźnięte okna, piękna choinka. No, czy ja wiem, czy taka piękna. Read book. Okej. Close, front. To to, a, to to samo, tylko że in, inna czcionka, dobra. Tornuktu. The Tornuktu is an evil create origination from Alaska folklore. Z Alaski on jest, okej, z, z folkloru. Its psychical form is described as having both human and reindeer characteristics. Human face, it was the body of a man, but who is four feet. His skin is pale white, but its cover is black fur, and he has eyes that glow in the night. Okej, czyli ten Tornuktu jest, jest z folkloru z Alaski. Alaskan, Alaska to, to, to chyba Alaska. Kolor jego skóry jest biały i ma świecące w, e, oczy w środku nocy. Okej, a ja sobie zobaczę, co my tu mamy za e, pokoje. Spare room. Spare. Spear. Spear. E, mom's room, bedroom. Mamy kitchen oczywiście. Tu mamy lodówkę. Tu mamy... Okej, tu mamy tego. E, okno, backdoor. Coś, coś, są jakieś drzwi. Tak, to są drzwi. I mamy bathroom, łazienkę, dobra. Co ja tu mogę zrobić tak a propos tej gry? Tak do końca nie wiem. Aha. Okej, słyszałem coś. To był chyba ten Tornuktu.
O, jest coś napisane inne. Polar Night. The Tornukto is said to only be seen in the months of November through January. During this most Alaska experience a time of darkness, also known as Polar Night, where the sun ceases to rise. It is believed the Tornukto is unable to attack outside of this month due a weakness to the sun. Okej, noc polarna. Okej. Mamy komin straszny. Aha, dobra, bo myśmy możemy po tym przejść. Okej, coś słyszę. Okej, drzwi są otwarte. Co jest bałwan? Zamknąłem mu drzwi. Temu Tornuktu. Okej. Idę szybko książkę przeczytać kolejną. Ten Tornuktu chce się to chyba tutaj do naszego domu wbić. To Kevin sam w domu. Bez kitu. The snowman. Ah, no, the snowman. I think Tornukto is near in fighting snowman like figures which are said to have faces of the dead and smell like human corpses. It is believed some figures will, uh, will surround a house before the Tornukto attacks. Another thing it might be near is excessive feeling of fear or distress with no direct cause. Surround of house. Surround. Okej. Okay. Stary, ty jesteś straszny. Ty jesteś serio straszny, stary. Okej. O, znowu muszę wrócić. Znowu książka jest chyba zrobiona. Okej. I, I go to nie będzie. A nie, jest cały czas. Okej. A nie, nie, to już przeczytaliśmy. To straszne. <laughs> Dobra, nieważne. Żadnej latarki nie mamy, nie mogę też biegać.
Aha, bo ich jest tutaj kilku, dobra. Jest tam. Jest w pokoju. Jest tam, jest, jest tam. Bathroom, czekajcie, co ja teraz mam zrobić? Bo tak nie, nie, nie do końca wiem. Nie do końca wiem, co mam zrobić. Aha! Eee. Oho! Okej, nie to jumpscare. Stary. The snowman cały czas tutaj jest. Coś nowego, coś nowego, coś nowego. Ah, the children. The Tornukto also carries a bag made of fur with it used to steal children from the houses house it attacks. This unk now really teachers go mm. So when the Tornukto is a brutality, others that keeps it rest of the year. Okej, czyli Tornukto ma taki swój atak, że atak, że zabiera dzieci przez komin. I, i później rodzice tych dzieci się martwią o te dzieci, ponieważ nie, wiem, nie wiedzą, gdzie, gdzie te dzieci są. Okej. Na razie gra taka spoko. O nie. Torn. Okej. Tu idzie. It is believed the only ways the Tornukto can die is to starve to death, so once it finds a house to attack, there is nothing can be done to stop it. Serio? Jeśli on nam wejdzie do domu, to nic nie mogę zrobić, tak? Przygotujcie się na jumpscare, widzowie. Fajnie. To to zamknąć. Aha. Okej, mogę, mogę biegać. O nie. O nie. Aha! Goni mnie, goni mnie. Tornukto nie goni. Okej.